Cześć. A jeszcze króciutki filmik y, dogram na temat welutyn zimowanych w gruncie. Zaraz od, odstawię tylko tą pokrywę. Y, tym razem nagram tę, tą drugą welutinkę, która jest w tej drugiej budzie. W budzie bez y, dogrzewania żadnego elektrycznego. I zacząłem tu troszeczkę dzisiaj dokładniej oglądać te kikuty wystające i zauważyłem, no te grubsze pieńki nie wyglądają na żywe, ale o jednego znalazłem takiego małego, krótkiego, właśnie go przyciąłem, przyciąłem przed chwilą i widać, że jest żywy. No i tutaj drugi taki sterczał też, trochę, trochę wyższy od tamtego. Te, też go przyciąłem delikatnie, bo był, no, był czarny takim warstwą takiego suchego, cały był pokryty, ale musiał się jakoś na dniach tak bardziej wzmocnić chyba i zazielenić, bo wcześniej nie, nie rzucał się tak w oczy. No. Także Musa Velutina w tej budce widać, że też przezimowała. Bez dogrzewania żadnego. Teraz na te ostatnie największe mrozy, co były jakiś czas temu, tam po minus dziewięć, to obłożyłem tutaj wnętrze tej budki kompostem i obornikiem. Wcześniej przez całą zimę tego nie było. Była tylko obłożona tutaj słomą dookoła ta budka na zewnątrz. No i tam głębiej pod tą słomą jakaś warstwa też takiego kompostu, ale, ale taka cienka warstwa dosyć. No ta, ta słoma w sumie się już też tak roz, rozdmuchała tutaj po, po całej okolicy. Ale jest taka warstwa tego grubego materiału, jest, jednak jest tutaj przy tej budzie, także na pewno coś tam, coś tam daje. No ostatnio, jak już tak słońce bardziej świeci, to przykrywam e, taką poliwęglanową pokrywą. E, na noc dodatkowo przykrywam jeszcze styropianową pokrywą. Także pod tą pokrywą poliwęglanową tak przez dzień zostawiam tutaj taką lekko uchyloną. No i troszeczkę ją tam słońce przygrzewa.
No, dobra. A jeszcze może rzucę okiem, e, rzucę kamerką. No nie odkrywam jeszcze niczego. Tu trochę karpuski e, jeszcze są w budach. No, karłatka można by było odkryć, ale jeszcze nie odkrywam. Czekam jeszcze do przyszłego tygodnia. W przyszłym tygodniu zacznę, zacznę w połowie przyszłego tygodnia zacznę odkrywać pomału wszystko. Zacznę od palm, Brahea armata, karłatka, trochę karpuski, te małe. Później w Waszyngtonie ten, no, daktylowiec. No a później już zacznie się sadzenie, sadzenie bananów, wynoszenie bananów. No dobra. To na razie.